Cześć siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Pszczeli TYCON.
Dobra, już.
Ogólnie polecam, jest bardzo fajna gierka. Właśnie przed chwilą weszłem.
Siema.
Jak coś, to zostawcie łapkę w górę albo subika, nie zmuszam. Jak wam się będzie podobać. Gram oczywiście z moimi kolegami jak zwykle. <laughs> No. I
Dobra.
dzisiaj będziemy chcieli w sumie to ulepszyć tą fabrykę. Grałem już na swoim koncie.
Mam pytanie, gdzie wy jesteście?
Mnie nie ma. A jak coś, to będę gadał z kolegą, nie? I tak dalej. Dobra.
Tak, ty chyba tu jesteś. Ty jesteś chyba Moskwą.
Gdzie? Dobra, idziemy zaraz, pójdziemy zaraz se...
Gdzie?
O! Pójdziemy zaraz se przejść parkour.
No ja też zaraz idę, bo planowałem.
Dobra.
Dobra, to ja już...
Gdzie jest parkour?
No bo ten parkour daje ci dwa razy więcej.
Piszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli więcej odcinków z Pszczeli TYCON.
Ej, zaczekaj! Leon, zaczekaj!
Jakie gry też
No i jakie gry jeszcze.
nam polecacie?
No, nam polecacie.
Bo widzę.
Dokładnie to, co mój kolega mówi. Aha, mam zieloną pszczołę. Ile ona daje w ogóle? Ona chyba 35, tak?
Zieloną?
Chyba 35 ona ma.
Ty masz zieloną?
W ogóle jak ta gra się pozmieniała, teraz nie widać, ile będzie dawać. O, zielona dużo daje. No zaraz pójdziemy sobie przejść parkura, ale to zaraz.
Nie, ja se przechodzę właśnie.
No, ja idę z nim przechodzić parkura. Ja mam speeda, on nie ma. Nie wiadomo czemu.
Nie, czekaj, zaraz się to zrobię.
Jak się przejdzie parkura, to się dostanie na chyba minutę, nie pamiętam, razy dwa kasę, za jak się będzie miód sprzedawać, nie?
Dobra, ja już zrobiłem.
Więc
Dobra, jestem.
ten.
Szybko, szybko, szybko.
Już mam 1000 monet, bardzo dużo. Będę mógł kupić dużo pszczół.
Co? Dobra, ja tu szybko wydaję.
O, ale armia.
Ja teraz sobie wydaję, żeby szybciej mi przerabiało.
Ja nie mogę.
Ej, działa mi!
Już mam dwie zielone pszczoły.
Szymek, działa mi speed.
A jak? Co, znowu odkryłeś coś? Jak ci działa?
No działa, bo wtedy mi nie działał, nie? Speed.
No brawo, nareszcie ci działa speed po jakichś 2 miesiącach? Nie, gdzie tam?
Nie tak.
Od pół roku. Dobra.
Dobra, dalej przerobię. Ej, teraz duże prawdopodobieństwo, że dostanę zieloną.
Zaraz pójdziemy przejść parkura.
Mam zieloną już.
O, to trzyma zieloną.
A ty, a jak ci idzie?
No, ja też mam zieloną.
No to każdy z nas ma.
Wszyscy mają zieloną pszczołę, tylko ja mam chyba dwie zielone.
Nie, ja mam zieloną.
Dobra, idę przejść. O nie, jeszcze nie mogę, ale trudno. Idę przejść parkura.
Po zielonej będzie niebieska, po niebieskiej czerwona.
Jak coś, to ja planuję odcinki wrzucać co 2 dni, ale jak się uda, to nawet codziennie. O nie.
O, też mam dwie zielone.
Odkryłem coś, panowie. 5 żółtych pszczół jest za pomarańczową. 4 pszczoły są za zieloną. Czyli 4 zielone.
O, słyszycie jakie kombinacje? Czy w ogóle napiszcie, czy słyszycie moich kolegów, nie?
Ej, nie, no to jest PRL. Czekaj, nie, ja czekam. Dobra, szybko i teraz
O nie, mi się rozładowywuje ten, trzeba podłączyć, żeby mi się podładował laptop.
będę tak szybko na parkura.
A już można robić parkour?
No nie! Klawiatura mi się ten
Już można robić parkoura?
popsuła jakby, odłączyła.
No, może cały czas możesz robić.
No to ja idę.
Ja robię parkura.
Teraz właśnie nagrywam drugi film na zapas, żeby nie musieć robić codziennie. No nie! Więc wiecie, że dzisiaj, jutro wrzucę na pewno film. Więc, ale jutro też może na zapas będę nagrywał. Bo niby człowiek nie ma czasu, nie? Ma swoje sprawy. Więc... O ile miodu, ale będzie kaska.
No.
Jezu.
Mój kolega oczywiście się wkurza jak zwykle. Idę na odwiedziny do Hubert. Hubert! Gdzie ty jesteś?
To. Ja jestem koło Leona.
A ty jesteś...
Ej,
Ale mam dużo.
to my jesteśmy wszyscy koło siebie?
No, chyba tak. To jest, tu jesteś Leon? Obok mnie?
Ja jestem koło ciebie.
Ja jestem...
O, elo.
Ja
No.
Weź je połącz.
mam prosto robaczka.
Tu połącz je.
No ja połączam co chwilę.
Leon, ile masz kasy?
Dobra, jest. Ja 81, bo ja teraz byłem parkura robić.
Ja 5000.
A patrz na to, Szymon.
Ja mam 5000.
No miliardera też będę miał około tyle.
Ja mam 3 zielone pszczoły.
No, ja nie wiem. Zaraz sprawdzę. Jaka armia! Ej, sąsiad.
Ja teraz wydaję.
Skąd ty masz tyle kasy? Sam mówiłeś, że masz 580. No, 80 masz.
Bo teraz kiedyś byłem parkura przejść. I ja sobie przed chwilą sobie zostawiłem
Ja też byłem. Ja już mam niebieską pszczołę.
niebieską, no bo za 4 zielone jest.
A ona dodaje... Bo ona daje 200 chyba.
Zobacz sobie tutaj, na tym jest, patrz. Tu.
Za cztery te.
Ja mam jedną niebieską i pomarańczową.
Zobacz. Patrz, chodź no.
Co?
Chodź. Ej, nawet przez chwilę mam lagi. Pa, tu, zobacz se. Tu.
No wiem, no co ty mnie pouczasz, chopie? Nie takie rzeczy się patrzało kiedyś. W ogóle nie polecam kupywać tych jajek. Kupiłem raz na moim tym i się zawiodłem.
A co dają?
Więc nie warto. Z moich doświadczeń oczywiście. Chyba że wam lepsza dropnie, to tak, ale mówię tylko wam, że nie warto, bo możecie się zawieść jak ja.
3 zielone. Dobra.
49 robuxów to nie jest mało, nie? I dostałem fioletową, która daje 500, a ja już miałem w standardzie, nawet jak nie miałem, nie wydawałem robuxów, to ja już miałem później ten. To już miałem o wiele lepsze ten, o wiele lepszą pszczołę niż jak kupiłem za robuxy.
No my jesteśmy tak ogólnie.
Bo moja bez robuxów, jak kupiłem robuxy, to kupiłem tą pszczołę, ona daje 500, ta tu, a moja, którą sam zrobiłem, dawała mi chyba 12 500, więc 12 500, więc się nie opłaca. Ale to tylko mówię, żebyście nie stracili ten. Lepiej chyba kupić taką droższą i nie stracić na tym. Ja wydropiłem tą i ona była mega słaba. Ale to tylko wam mówię. Żebyście nie wydawali kasy na niepotrzebne pszczoły. A jak będziecie chcieli kupić, to się namyślcie dwa razy. Ale to tylko mówię z moich doświadczeń, nie?
O, też ma niebieską.
Dobra, ulepszyłem sobie to coś teraz. I teraz mega dużo kasy dostaję. Tą jakby przetwarzarkę miodu. I teraz dostaję 238 kasy na minutę, na sekundę. Więc... O, jeszcze tu się pojawia darmowa pszczoła. I kupuję te, albo zaraz kupię z pszczoły. Jak już to zrobię. Ogólnie już po tysiaka miodu zarabiam, więc... Ile tu jest?
No ja też tak prawie.
Nie pokazuję? A szkoda. No to trudno.
O, ja już mam niebieską i zieloną.
O. Więc... Też zaraz może będę miał drugą niebieską nawet. Chociaż nie. Chociaż ja mam też niebieską, zieloną, dwie pomarańczowe i cztery żółte.
I piszcie też w komentarzu, czy chcecie, żeby grał z nami mój brat.
No, to też możecie pisać, żeby grał brat z nami.
O, no.
Dobra, także to tyle w dzisiejszym odcinku.
Ale będę miał kasę.
Trzymajcie się, nara.